Parafia Rzymskokatolicka pod wezwaniem świętego Ludwika i Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Panewnikach zorganizowała poetycko-kolędowy Wieczór Świątecznej Jedności.
Piękna impreza, ponieważ zorganizowaliśmy wspólnie wieczór kolędowo-poetycki. W, w tej imprezie bierze udział parafia pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Różańca Świętego, Zespół Szkół Specjalnych numer dwanaście, parafia Świętego Ludwika wraz z Seminarium Duchownym Ojców Franciszkanów i Miejski Dom Kultury tutaj w Ligocie.
Myśleliśmy, jak zebrać grono ludzi, którzy, można powiedzieć, są gdzieś jak najmniej brani pod uwagę w różnych akcjach, w różnych wydarzeniach. Zastanawialiśmy się, jak ten okres Bożego Narodzenia wykorzystać, aby oni mieli możliwość zaprezentowania się. No i tak po rozmowach z panią dyrektor z zespołu szkół specjalnych doszliśmy do wniosku oraz przy pomocy Miejskiego Domu Kultury Ligota, że, że zorganizujemy koncert kolędowy i poetycki dla dzieci głównie specjalnej troski, dzieci chorych. Później te nasze pomysły gdzieś tak wzięły górą, że postanowiliśmy zaangażować też w ten koncert młodzież i dzieci z całego naszego tutaj regionu, dzielnicy Ligoty. No i tak też dzisiaj gromadzimy się na koncercie, gdzie zaprezentują się dzieci i młodzież, nauczyciele, bracia franciszkanie w takim wspólnym dziele kolędowania i proklamacji wierszy.
Koncert miał miejsce przy Bazylice Braci Mniejszych w Katowicach-Panewnikach.
Jesteśmy w miejscu szczególnym, nazywanym Śląskim Greccio. Nasza stajenka rokrocznie wpisuje się w cykl różnych adoracji stanowych, adoracji Dzieciątka Jezus, różnych grup, wspólnot. I tak też z racji tego, że przedsięwzięcie nasze ma taki troszkę wymiar kulturalno-religijny, to postanowiliśmy zorganizować go w naszej auli, gdyż też jest i miejsca sporo. No i aura faktycznie zimowa, kolędowa, no to się wpisuje idealnie. Głosimy na co dzień, że narodziło się Dzieciątko Jezus, czyli ten, który tak naprawdę tak ukochał człowieka, że zrodził swojego, posłał na świat swojego Syna, aby On nas zbawił. A zbawiła nas maleńka miłość, która leży w żłobie, ale która później poprzez swoje misteria męki pańskiej, śmierci i zmartwychwstania odkupiła każdego z nas. I chcemy głosić tę miłość właśnie Bożego Dzieciątka wszystkim, a zwłaszcza chorym, słabym, tym, którzy potrzebują na co dzień szczególnie tej naszej opieki, a którzy, można powiedzieć, że no nie są tak zauważalni na co dzień wśród nas.